No ja bym jednak ponownie prosił o podchodzenie do tego typu kwestii bez emocji, no bo rzeczywiście przyjęło się uważać, że prawo łaski stosuje się wobec osób, wobec winowajców, czyli tych, którzy zostali skazani prawomocnie i czekają tylko na karę i prawo łaski ma tylko uchylić te kary, zdjąć z nich to odium. Natomiast powiedzmy sobie uczciwie, że ta sytuacja jest w prawie polskim niejasna. Artykuł 139 Konstytucji mówi: prezydent stosuje prawo łaski, koniec zdania. Prawo łaski nie stosuje się do osób skazanych przez Trybunał Stanu. I naprawdę nie wiadomo, czy chodzi o skazanych prawomocnie, czy nieprawomocnie. Ja tylko podam przykład, że nie wiadomo, nie, to z przepisów nie wynika.
Wiadomo, wiadomo, wystarczy to na podstawie wcześniejszych przepisów, w sposób oczywisty.
I na przykład w Stanach Zjednoczonych, ale nie, no pani poseł, no przeczytałem pani przepis i to nie wynika.
Jacek Wilk kończy.
Więc, a na przykład w Stanach Zjednoczonych prezydent stosuje prawo łaski nawet wobec osób, wobec których jeszcze się sprawa w sądzie nie toczy, tylko z postępowanie przygotowawcze.
Ale będzie śmiesznie, jak ktoś będzie stosował prawo łaski na etapie zarzutów prokuratury.
Więc proszę państwa, stan prawny to jako prawnik jest taki, trzeba uczciwie powiedzieć, że mamy pewną lukę w prawie. Ja bym tutaj postulował uzupełnienie czy poprawienie tego przepisu, żeby rzeczywiście jednoznacznie wskazywał, czy chodzi o osoby skazane prawomocnie, czy nie. I wtedy mielibyśmy jasność. Póki co niestety są możliwe różne interpretacje. To mówię jako prawnik. Są możliwe niestety różne interpretacje i co innego nasze odczucia, co innego przepisy prawa, które nie są jasne w tym zakresie.